O nie, kurde, teraz to pałka się przegięła. Z takim tekstem do mnie wyskocza, że kurwa to nie jest mój syn. To kurwa zobaczy. Nie dość, że wygrała tylko 500 złotych, o kurde, 500 złotych, a nie 5000, to jeszcze z takim tekstem, że to kurde może nie jest mój syn. To zaraz ci pokażę, jak się wyleje na środku dużego pokoju. Kurde, se poleżę teraz chwilę. Już kurde, zaraz przez spodnie poleci fala! Ło! Co ty robisz? Jesteś normalny, Janusz? No i masz, tate! I masz! Zaleję, kurde, powódź domu będzie, zaleję wszystko! Zaleję to! Kurde, nie mój syn!
Tate, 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 obudź się!
Zaleję, zaleję,
Tate, znowu zeszczałeś się w majty! Tate, tato, tato!
Co jest?
Mama uderzyła cię odkurzaczem, a ty położyłeś się na podłodze i zacząłeś leżeć. I sikałeś się w majty. Mama powiedziała, że idzie do sklepu i masz teraz odkurzyć dom.
A patrz, synu, a ja ci pokażę takiego trika. Hop! Włączamy sobie odkurzacza, a tu telewizorek leci, oglądamy serial. A synu ci powiem, że jeszcze może być lepiej, jak skoczymy po piwerko. Wiesz, synu? Tam, weź tam i skocz po dwa piwa, bo ty i tak tego znachora nie będziesz oglądał. A ci to no dobrze wyjdzie.
Ale tatę mi przecież nie sprzedadzą piwa.
No synu, no jak nie sprzedadzą?
A co to tam się dzieje?
Synu się zdaje coś. Czekaj, bo już się znachor
Kurde, tato, coś się zbiło.
Kurde, co się zbiło? Kurde. Może to znowu jakieś, kurde, zbiły, bo grał w piłkę. To nogo i pa, jak zbiły.
Tate, ale na ostatnie piętro?
No, ostatnie, nie ostatnie. Wszystko może się stać. Mogą zbić, mogą gówno zrobić. Patrz, kurde, trzeba szukać odkurzacza. Jak się, kurde, matka przyjdzie. Dobra, ty, Piotr, poszukasz tam, a ja poszukam tu. I zobaczymy, czy znajdziemy tego odkurzacza. A tam powinien leżeć. Trzeba odkurzyć, kurde, szkło. Uważaj, synu, bo jeszcze wdepniesz. Szkło, kurde, na podłodze leży. Trzeba odkurzyć, kurde, bo matka jak przyjdzie, zobaczy, to będą problemy.
Tate, i co, znalazłeś ten odkurzacz? Tate.
Nie znalazłem, synu. Kurde, tu leżał i nie ma go. Nie ma go, wyparował, kurde.
Tate, bo ja widziałem, jak on chodził.
Idź zobacz tam, czy go nie ma.
Dobra, zobaczę. Tate! Tate! Przez okno wyleciał.
Jak to przez okno wyleciał? Co ty z nim zrobiłeś?
No przez okno jest. Za oknem.
To chodź szybko, kurde, trzeba go ratować. Jezu, odkurzacz, kurde.
Tate, co to teraz będzie?
Gówno będzie, nie odkurzymy, matka będzie wkurzona do domu. Jezu.
Tate, może napraw go.
Ale on jest zepsuty, nie działa już. Przecież zostawiłem go włączonego. Jezu, trzeba nowy odkurzacz kupywać. Dzwoń do matki. Albo nie. Boże, daj mi siłę. Boże, daj mi siłę. Janusz, wróciłam. O, widzę tu posprzątane. O kurde, co to jest Janusz?
To jest profesor Rafał Wilczur.
Synu, najgorsze jest to nie, że mama jest wkurzona. Tylko że nigdy nie dowiem się, jak ten szogun został znachorem, no.